O czym marzysz? Co byś chciała wygrać?
A co ja tu mogę wygrać?
Możesz wygrać wszystko.
No to na przykład bym chciała, jakbym mogła jakąś inną wycieczkę.
Mhm.
Na więcej osób.
No to fantastycznie.
Dobrze, poproszę na 4 albo na 5 na przykład.
Aniu, za chwilę poproszę cię o podjęcie bardzo ważnej decyzji.
Słucham. Tak.
Mamy trzy bramki. Bramka numer 1, bramka numer 2, bramka numer 3. Twoja decyzja, którą bramkę wybierasz?
2, 2, 2.
Bramka numer 2 to jest twoja decyzja.
2. Tak.
W każdej bramce coś jest.
2, 2.
Są...
Trudno. Ryzyk fizyk, 2.
Absolutnie.
Tak jest.
W porządku.
Mam dwóch synów, to może mi to przyniesie szczęście.
Bramka numer 2 to jest twoja decyzja.
Tak. Tak.
W takim razie sprawdźmy, co jest w bramce numer, której nie wybrałaś. Bramka numer 3. Bramka numer 3. Tam coś jest.
Zonk! Zonk!
Za chwilę przekonamy się, co to jest.
Zonk, proszę, zonk!
Sztabka złota najwyższej próby o wadze 1 uncji. Wartość nagrody to 12 302 zł.
Trudno.
Sztabka złota zostaje w bramce numer 3. To jest bramka, której nie wybrałaś.
Zostaje. Tak.
Wybrałaś bramkę numer 2.
No tak.
Wybrałaś bramkę numer 2. Czy to była dobra decyzja?
No nie wiem. <laughs>
To jest...
Dobra, na pewno dobra, mam puchar, w ogóle super.
Bardzo proszę, sprawdźmy, co jest w bramce numer 2. Tak! Tak! Tak jest! To jest auto! To jest auto!
Ale się cieszę! Super, ale się cieszę, wow, nie mogę w ogóle, wow, ekstra!
Samochód osobowy idealny do miasta. Kompaktowy i przestronny. Nagroda warta 77 tysięcy złotych.
Super! A nie wiem, co mam powiedzieć, po prostu, wow!
Jak ty to zrobiłaś?
Nie wiem!
Do samochodu!
Ojej! Co tam?
To się dzieje naprawdę! To jest twoja nagroda, zapraszam serdecznie.
Ale czad, nie mogę! To jest nie do uwierzenia po prostu!